Dzisiaj mama z Igorem mieli nalot opieki społecznej na prośbę pani kurator społecznej, yy, która niby była, ale tak naprawdę jej nie było. Mama podejrzewa, że ten nalot to zasługa pewnej życzliwej koleżanki, która lubi plotkować, a nie odzywa się do niej od pewnego czasu. Słuchajcie tego, że niby ten oto delikwent jest zaniedbany. Czy muszę coś dodawać? Pytali, czy mamy nie denerwują moje filmy z Igorem. Jak często do niego przychodzę, jakby całodobowa opieka od dwudziestu lat i moja obecność od dziecka nic nie znaczyły. Pragnę tylko przypomnieć, że moje pierwsze pomoce przy opiece nad Igorem zaczęły się w wieku siedmiu lat. Odkąd miałem siedem lat. Bo jeśli mówimy, że Igor jest zaniedbany, to co najwyżej przez państwo. U nas zaniedbania nie znajdziecie, chyba że nazywamy zaniedbaniem yy, zmianę pieluchy nie w sekundę po dwójeczce, tylko w trzy. Ale tu nikt nie ma doświadczenia w zmianie opon w Formule jeden. Ja rozumiem, jakby te odwiedziny były z jakiejś życzliwości właśnie, ale przez dwadzieścia lat tu praktycznie nigdy nikogo nie było. Mama mówiła, że jak będę o tym nagrywał, to żebym się nie uzewnętrzniał za bardzo, ale uważam, że to jest słabe. Dobra, ale koniec tych smentów. A jeśli chcecie nas wesprzeć i pomóc mi wygrać pięć tysięcy złotych w konkursie, możecie postawić nam wirtualną kawę, bo liczy się właśnie to, kto zbierze ich najwięcej do siedemnastego października. Linka zostawiam w komentarzu. Dziękuję bardzo, każda kawa to dla mnie realne wsparcie.